Cześć, tu Dragon. Witam Was w trzecim odcinku z serii Minecraft Rozrywkowo. Dzisiaj jesteśmy na serwerze Parkour i nie wiem, dopiero się zarejestrowałem, nie wiem, czego mogę się spodziewać po tych parkourach. Profesjonalny nie jestem, ale dobra, zobaczymy. I P serwera będzie standardowo w opisie. Dobra. Najpierw trzeba ogarnąć, gdzie jest jakikolwiek parkour. Ale chyba tutaj. Parkour klipnij, bić. Parkour V I P jeden. Tu są dla V I P-ów chyba, tak? Nie, nie wiem. Poziom V I P, X, kup V I P, ukośnik V I P. Ja pierdzielę. Wszędzie tylko te V I P-y, kurde. Nawet na serwerze parkour, chociaż nie wiadomo po jaką cholerę tu V I P, i tak jest V I P. Easy jeden. Zobaczymy, naj-, najłatwiejszy parkour. Czy podołam temu wyzwaniu? Niekoniecznie. Profesjonalny parkour Dragona. To to normalnie tragedia. Takie to trudne jest. O Jezu! Nie przejdę. Ło! Specjalnie spadłem. Nie no, nie spadłem specjalnie. Nie umiem po prostu skakać. Kurde. W takiej przerwie. Nie no, muszę się wziąć za escape'y. Tak nie może być. Jest tragedia, wiecie. Nie, ale no przecież my mamy magiczne piórko. Hop. Co? Teleportacja na ziemi to spadłaś na ziemię. Aha, tak się zapisuje, a tak się teleportuje. Aha, spoko. Zapisujemy. I się teleportujemy. Ja jestem hardcorem. Odkryłem, że piórko działa. Hop. A, ale nam czasu nie nalicza, jak używamy piórka. Bardzo źle. A zaraz sprawdzimy jedną metodę magiczną. Tylko muszę to przejść, cholerstwo jedno.
Chcę sprawdzić, na ile ten serwer się sprawdzi. Jednym względem. Co teraz będę dziesięć minut tępić najłatwiejszego parkura. No, zapisano pozycję. Dobra, teraz robimy tako. Kurde, zapisałem pozycję. Chciałem się tepnąć po wskoczeniu na pierwszy klocek, ale trochę mi nie wyszło, jak widać. I nie ten guzik wcisnąłem i jestem głupi. Tak, Dragon się w końcu przyznał. Już kurde. Zapisałeś? No, zapisałem. Zapisz się, głupku. O. Zapisałeś. Hop. Naprawdę jestem ciekawa. Nie, nie działa. Bo przestał mi naliczać czas. Przez cwela sobie pozycji nie zapisałem. O! Przeszłem. Pff, magicznie zostałem przeteleportowany. Do dupy. Spokojnie. Hmm, lagi. Każdy serwer Minecraft oferuje lagi. Dobra. Wejdziemy na lepsze tekstury trochę. Będzie ładniej trochę. Dobra, zahardkorzymy. I pójdziemy na hard dwadzieścia osiem. Co? Poziomy jakie? Ja pierdzielę. Ej, ty weź. Lol. Który ja mam poziom? Drugi mam. Ja pierdzielę. Poziomy. Głupszego to nie mogli już wymyślić, naprawdę. Od którego to pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Tutaj nie ma. dwadzieścia osiem weźmiemy easy. To jest łatwe, tylko że woda jest na zaraz pod tym i można skacząc zahaczać o tą wodę i potem jest taki problem, że się spada właśnie. Ale to już jest chyba jeden z takich dłuższych parkurów. I za to się za większy level dostanie. Ktoś mi do domu wbił, wracam po cięciu. Dobra, już jestem. E, dwadzieścia sekund się nabiło. Czyli będę miał normalnie minutę.
Skaczemy jak inwalidzi. Nie no, aż tak źle to nie jest chyba. Nie jest, niestety. Niestety nie umiem skakać, o Jezu. O Jejuśku, jak ja, jak ja bez tego przeżyję, bez profesjonalnego parkouru w Minecrafcie. O Jezu. Ojej, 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 pracy nie znajdę. O, o Boziu. Co ty robisz, Dragon? Skacz normalnie, a nie jak inwalida. Ojejuśku, bo pracy nie znajdziesz. Ojej, jej, o, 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 o. Nie, Jezu, nie wiem, co to było. Odwala mi. Widać, że trochę to jest zgapione na tym serwerze. Z tym levelem między innymi. Noż dziadu głupi. Przez ciebie. Wszystko przez ciebie, przez tego niebieskiego skurczybyka. A jaki ja mam ciuch? Ja mam ciemno-niebieski. Haha, hardcore mają taki. Hmm. Nie wiem, od czego to zależy. Co, jak nabiję dwudziesty level, to dostanę barwnik gratis i ciuch? Ciuszek? Tu można się popatrzeć, jak inni kaleczą się. Nie no, inni się nie kaleczą w porównaniu do mnie. Ja przeszłem parkour. E, e, coś. Lol. Dwudziesty czwarty level. O Jezu! Spadłem. To ja mam dwa, ja mam dwa, nie, ja mam trzeci, Jezu, e, debil. Mam trzeci level. Ojejku. Nie wiedziałem, że ja takie osiągnięcia tu będę walił. Aha, czyli tu jest najgorzej. A to który trzeba mieć level? Nie piszę. Dwudziesty. Na medium one. Dobra, idziemy na easy trzydzieści. Chyba im dalsze easy, tym jest trudniejszy. Ale ja lubię drabinki. Tylko co to jest za klocek? To, to szkło jest. Nie jestem na tyle głupi, żeby nie rozpoznać. A zobaczymy, czy mnie... Aha, to na każdym parkurze? Nie. Nie wiem, jak działa to zapisywanie pozycji. Czy to będzie na parkurach? Na każdym jest osobny, czy jaka cholera?
To ja wiem, jak można sobie łatwo level nabić w takim razie. A jak wpiszę LOL teraz? Aha, czyli ja mam czwarty level. A zaraz sprawdzimy jedną rzecz. Noż, cholera jasna. Chcę pokazać parę takich patencików. Chociaż nie wiem, czy to warto patentem nazwać. Ale mam dwie minuty na przejście tego parkura i za dwie minuty mam zamiar skończyć ten odcinek. A wątpię, że to się uda. Nie no, wiecie co? Ja nie wiem, jak tam limit czasowy. Wbiliśmy czwarty level na odcinku. Już z wami, że... Sorry, nie ten guzik. Dobra, ja się już z wami żegnam. Narka! Pa!